Dzień dobry się z Państwem, odzyskiwanie cząstek duszy. Dajmy na to, że to jest część trzecia. Dlaczego w ogóle warto do tego usiąść? Już mówiłem w poprzednim odcinku, jakie zmiany to przynosi, a teraz dlaczego warto? Dlaczego warto odzyskać cząstki duszy? Zacznijmy od tego, jak idziemy przez życie. Zobaczcie, ile rzeczy nas w życiu gniecie, ile mamy po niepoukładane, jak patrzymy na życie. Większość z was, większość z nas, bo ja też w tym byłem, siedzi w takim, jak to ładnie nazywają, w trybie ofiary. Nie układa mi się w życiu, nie mam pieniędzy, mam żale, to wina mamy, taty, <laughs> wina Tuska. <laughs> Żartuję oczywiście, przepraszam, bo to jest poważny film. Zwalamy winę na wszystkich i nie mamy odwagi, żeby wybaczyć tak zwanym naszym oprawcom lub nauczycielom, którzy doprowadzili do tego, że nasze życie jest takie, a nie inne, że nasza cząstka duszy została zabrana. Kiedy ym, zdamy sobie sprawę, że to my jesteśmy kreatorami tego życia, kiedy zdamy sobie sprawę, że to nasza myśl kieruje naszym życiem, czyli to, co zawsze powtarzam, jest myśl, słowo, kreacja. Czyli wszystko, co wymyślisz, wszystko, co powiesz, będzie w twoim życiu. I można by spojrzeć na to z takiej perspektywy, że na przykład będąc dzieckiem, będąc dzieckiem słyszałeś, słyszałaś wielokrotnie, e, kłamiesz, nie wymyślaj, to nie jest prawda, e, to jest takie, a to jest inne. Tak, oni też mieli rację, bo oni byli w tym zakodowanym trybie systemu, aby wierzyć w to, co czytają i to, co mówią naukowcy, to, co mówiła babcia, prababcia, to, co mówił ojciec, to, co przede wszystkim mówi szkoła. Bo pamiętajmy o tym, że najwięcej cząstek duszy tracimy w szkole. System szkolny i edukacji, system edukacji i szkolny, który został wytworzony w naszym systemie, na naszej ziemi, jest wyłącznie po to, abyśmy uczyli się tego, co nam narzucają. I bardzo dużo osób na ziemi wpada w to i wierzy, bo tego się łapie, że to jest prawda. Że jeżeli w szkole mówią tak, to jest tak. Jeżeli naukowcy mówią tak, to jest tak. Jeżeli fizyka jest taka, to jest taka. Jeżeli chemia jest taka, to jest taka. Nie ma nic innego. Ale jak dobrze wiemy, nauka Cały czas idzie do przodu, tak? Cały czas, codziennie to, co odkrywane jest, za chwilę jest zmieniane, bo jednak robią upgrade'y, bo sami dochodzą do tego, że znajdują inne klucze. Ale nam wpajano i to jest kontrola nasza, żebyśmy nie widzieli swoim wzrokiem. I w szkole tracąc bardzo dużo cząstek duszy, prawda? <clears throat> Nie wiem, jaki teraz jest, ale za moich czasów było tak, że i e, dostawaliśmy i, i, i po łapach e, od nauczycieli, i, i byliśmy wyzywani od gamoni. I e, wiele moich kolegów, koleżanek słyszało, ty to się nie nadajesz do technikum, do liceum, ty to zawodówka albo ochap. Nie wiem, czy jeszcze ochapy istnieją, ale takie najniższe te szkoły i nic więcej nie rób. A teraz jak na nich patrzę, oni posiągali bardzo dużą wiedzę i bardzo duże, e, że tak powiem, wykształcenie czy, czy, czy materialne rzeczy. I teraz, kiedy siadamy do tego i zaczynamy odzyskiwać cząstki duszy, odzyskujemy każdą część, która została nam odebrana, czyli y, to całe poniżanie nas, to zamykanie naszych, y, naszego głosu. Y, I zobaczcie, spójrzcie na siebie teraz. Co blokuje was w rozwoju i w tym, żeby być szczęśliwymi? I gdzieś w podświadomości, jak dokopiecie się i będziecie mieli odwagę do tego usiąść, dokopiecie się, okaże się, że jednym z głównych czynników jest na przykład nauczycielka, jest rodzic, jest babcia, dziadek, wujek, brat, koledzy, którzy wyśmiewali, że jesteś gruby, że jesteś chudy, że jesteś niski, że jesteś wysoki, rudy, piegowaty, tam, wiecie, to wszystko, co żeśmy przeszli w życiu. Każdy z nas przeszedł taką samą drogę. I od nas teraz zależy, czy chcemy tych zmian. I ktoś by powiedział, tak chcę. Ta droga nie jest łatwa i wcale nie jest przyjemna, tak jak powiedziałem w poprzednim filmiku, ale jest owocująca. I zmieniają się perspektywy patrzenia na świat, zmieni się nasz otaczający świat. Więc polecam, więc moje ulubione słowo, polecam usiąść do tego, usiąść do pustego krzesła, usiąść do <clears throat> listu osoby, która to zrobiła. Zobaczcie, w naszym życiu jest tak, że ja to sam z obserwacji wiem, że został, zostało na przykład zamknięte nam coś, tak? Czyli zamknięta na przykład czakra gardła. I w tamtym okresie, yy, na przykład było to lat, jak miałem cztery, trzy, cztery, pięć, tak? Moja mama mówiła, nie wymyślaj, to nie jest prawda, to nie istnieje, bo się sama wstydziła po części, będąc samotną matką, yy, tego, co dziecko mówi, w czasach, w których żyliśmy, gdzie tylko rządził alkohol yy, i, że tak powiem, pieniądz, a samotna matka to było coś okropnego i niemożliwego wręcz do przyjęcia, bo była uznawana za taką, a nie za inną kobietę.
I zamknęła mi czakrę gardła. I przez trzydzieści lat, ponad trzydzieści lat z tym szedłem, ponad trzydzieści lat, wyobrażacie sobie taką liczbę? Bojąc się mówić to, co myślę, bojąc się mówić to, co obserwuję, bojąc się tego, że zostanę oceniony, że znowu zostanę poniżony, że znowu mi będzie powiedziane, to nieprawda. I, ta, i gdybym wrócił teraz do mamy i powiedział: mamo, słuchaj, ja szedłem przez trzydzieści parę lat tym, co powiedziałaś. Moja mama nawet tego nie pamięta, podejrzewam. I większość rodziców nie pamięta. Ale <clears throat> to jest takie małe winogronko, które przez trzydzieści osiem lat urosło jak dynia. Myśmy dokładali, wyolbrzymiali, yy, obarczali, yy, cierpieli, że nie mogę. I, i całe moje życie zawodowe, i całe moje życie prywatne opierało się między innymi na tych słowach mamy w zamknięciu gardła. Kiedy usiadłem i w końcu to zrozumiałem, że muszę wybaczyć sobie przede wszystkim, że siebie przez te tyle, tyle lat krzywdziłem, nakładając kolejne warstwy ofiary, tego męczennictwa, tego takiego chodzenia ze sobą. Ja nie miałem życia zawodowego, ja nie miałem pieniędzy, ciągle mi się nie układało, życie prywatne moje legło w gruzach, te, które uważałem, że jest na całe życie, wszystko legło w gruzach. I dlaczego? Ano dlatego, że nie ukochałem tamtej sytuacji, nie wybaczyłem mamie, nie wybaczyłem sobie przede wszystkim. Pamiętajcie, że w tych, w tym, i to była ta cząstka duszy, jak ją przyjąłem do siebie, to zwariowało wszystko. Zwariowało i zaczęło się układać. Ja po prostu jak w samochodzie zapiąłem pasy i mówię, jadę, roller coaster, co się dzieje? Ja byłem przerażony, jak to wszystko zaczęło płynąć pięknie, nieprzyzwyczajony do tego. Też mi zajęło później jeszcze parę miesięcy osiąść się w tym, zaakceptować to, że to już jest takie piękne. Przecież jak to mi się należy? Jak to już nie jestem w trybie mentalnego, mentalnej ofiary, w trybie mentalnej biedy, w trybie braku, braku pieniędzy, w trybie ojej, bo to tak trzeba, bo to trzeba u kogoś ciągle robić, ojej, bo to trzeba każdego słuchać. Już w tym nie jestem, miałem swoje zdanie. Miałem swoje zdanie i mam swoje zdanie postawienia granic. To była pierwsza moja cząstka i dlatego tak bardzo zalecam, żeby tak się wydarzyło. Ja odmłodniałem. Wyobrażacie sobie, że... Znaczy wyobrażacie sobie, w przyszłym roku kończę czterdzieści siedem lat. Mm, całkiem niezłe ciacho ze mnie.
Jak na ciastka przystało. Więc to wszystko zacznie obrazować nie tylko światem zewnętrznym, materialnym, duchowym, że tak powiem, w energii się wszystko zmieni, ale twoje ciało, które jest mapą do tego, zacznie wyglądać piękniej, ty zaczniesz pięknieć, ty zaczniesz emanować energią i zaczniesz świecić. Tak bardzo wam to polecam, bo wydłużycie sobie A. Czas życia, B. Zrozumienia i będziecie najszczęśliwszymi osobami, a później przełożycie to na swoje dzieci, bo z waszej perspektywy wasza rodzina urośnie. <coughs> Mąż, przyjdzie zrozumienie od mamy, zobaczycie, jaka magia się zacznie dziać. Pozdrawiam was serdecznie, dajcie serducho, polubcie ten kanał, po więcej takich treści. Podobno to działa.